Cześć, tu Gosia z Anatomia Jogi, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj będę zajmowała się dhanurasaną, czyli pozycją łuku. Opowiem Wam o pracy mięśniowej i na co szczególnie zwrócić uwagę podczas wykonywania tej asany. Jeżeli jeszcze jej nie robiłeś albo chcesz poznać techniki jej wykonania, zwłaszcza jeśli chodzi o pracę mięśniową i na co zwracać uwagę, to zapraszam. Zacznę od tego, że może pokażę, jak wykonuję dhanurasanę. Zaczynam od tego, że kładę się na plecy, na brzuchu i mając wydłużony kręgosłup, zginam nogi w kolanach. Zwróć uwagę na to, że nogi nie są zbyt szeroko, są na szerokości bioder. Następnie chwytam za kostki i też staram się tego nie robić najpierw jedna noga, potem druga noga, tylko poprzez ugięcie kolan chwytam jednocześnie. Takie chwytanie ze skrętem powoduje, że niedobrze to działa na odcinek piersiowy. No i po uchwyceniu staram się unieść lekko klatkę piersiową, rotuję do wewnątrz ramiona, mocno ściągam łopatki, to bardzo istotne. I samo wejście do asany wynika z tego, że zaczynam prostować nogi w kolanach. Im bardziej prostuję nogi w kolanach, a jednocześnie ciągnę nogi w swoją stronę, tym wyżej się unoszę. Zwróćcie na to uwagę, że gdybym chciała puścić całkowicie pracę mięśniową, może nie całkowicie, ale gdybym chciała się poddać temu ruchowi oddechu, zaczęłabym się tutaj chwiać. Żeby to było bardziej aktywne, spróbuj przybliżyć nogi do siebie i nie chwiej się. Prostując, unosząc nogi jak najwyżej. Aktywnie uniesione nogi. Ok, i wydech. I teraz, co tutaj jest takie istotne? To jest to, jak pracują mięśnie. W momencie, kiedy wchodzicie do pozycji, bardzo intensywnie zaczyna działać cały grzbiet, grupa kulszowo-goleniowa, pośladki. One działają po to, żeby unieść nas ku górze. Jednocześnie rozciąga się mięsień prosty uda, mięsień biodrowo-lędźwiowy, czyli zginacze bioder. Więc tutaj mamy dwie przeciwstawne prace mięśniowe. Ale zwróćcie uwagę na to, co dzieje się w okolicach łopatek. Zanim się podniosłam do góry, jeszcze raz to pokażę. Wykonałam ten ruch aktywizacji łopatek, ich stabilizacji. Przybliżyłam łopatki do siebie. Za ten ruch odpowiedzialny jest mięsień podłopatkowy, obły większy, dźwigacz łopatki, tutaj mięś, część tylna mięśnia naramiennego. To jest bardzo ważne, żeby wykonać ten ruch, zanim się uniesiecie do góry, ponieważ jeśli nie ściągniecie łopatek i sytuacja będzie wyglądała w ten sposób, Zwłaszcza przy zamkniętych mocno barkach, bardzo niekorzystnie będzie to wpływało na torebkę stawową w barku, więc tutaj uwaga, dla tych z Was, którzy mają przymknięte barki, ustabilizujcie łopatki, unieście trochę klatkę piersiową do góry, zrotujcie do wewnątrz ramiona, zanim się uniesiecie, bo jeżeli zrobicie to wejście bez tego przygotowania, będzie to niekorzystnie oddziaływało na Waszą torebkę stawową. Tutaj zwróćcie uwagę, że też jest podobna sytuacja, jeżeli chodzi o kolana. Jeżeli stopy będziecie mieli rozluźnione, one nie będą szły do góry, nie będą bardzo aktywne, też nie, dość, nie, nie najlepiej to wpływa na kolana, nie stabilizuje ich po prostu. Więc ważne jest, żeby w tej asanie wszystko było aktywne. Ręce ciągną do siebie, nogi unoszą się do góry. Także zwróćcie szczególną uwagę podczas wykonywania dhanurasany właśnie na te dwa aspekty. No i to wszystko. Aha, jeszcze głowa, głowa. Głowa jest leciutko odchylona. Nie wyciągajcie głowy do przodu, bo to wtedy będzie obniżało Waszą pozycję. To jest tak jak wysuwając głowę do przodu będziecie pikować w dół. Więc odchylcie lekko głowę, żeby szyja była przedłużeniem linii kręgosłupa. Tak, a teraz to już jest wszystko. <laughs> Dzięki Wam bardzo. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa!